Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem porozmawiamy sobie o korzeniach Unii Europejskiej. A korzenie Unii Europejskiej, jaką teraz mamy i z którą niestety się zmagamy i coraz bardziej ona chce się zrobić w jedno państwo pod zarządem Niemiec, skąd my, skądś my już to znamy z historii, coś pod zarządem Niemiec, tym bardziej daje się nam ta wredna struktura we znaki, która się coraz bardziej chce centralizować i coraz bardziej wpływać w nasze życie i wprowadzać nam coraz to nowsze i coraz głupsze socjalistyczne pomysły. Korzeni Unii Europejskiej należy szukać w trzeciej Rzeszy. A jeśli chodzi o wydarzenie, w którym została Unia Europejska przedstawiona, tak wprost i bez żadnych wątpliwości, to jest to przemówienie doktora Józefa Goebbelsa z września tysiąc dziewięćset czterdziestego roku z pięknego Monachium, w którym pan Józef G. powiedział, że celem projektu Niemiec jest stworzenie Unii Europejskich Narodów, pod oczywiście niemieckim przywództwem, bo jakby inaczej, i że za pięćdziesiąt lat od tego momentu, kiedy on to mówi, mniej więcej, nie będziemy już mówić o narodach, może będziemy mówić o ludach, ale już nie będziemy mówić o państwach europejskich, będzie jedno wielkie europejskie superpaństwo, które będzie oczywiście potęgą światową pod przywództwem oczywiście Niemiec. No, wydaje nam się to wszystko znajome. Potem oczywiście doszły kolejne pomysły, jak wspólna waluta. Coś nam to mówi, no i ciągłe wpychanie kolejnych krajów do euro, by nasze pieniądze i zasoby przeszły do banku centralnego, który jest gdzie? No oczywiście w Niemczech, we Frankfurcie. Potem wiemy, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku był zjazd niemieckich przemysłowców i przedsiębiorców, którzy pracowali nad wykorzystaniem i stworzeniem wspólnego europejskiego rynku. Skądś to znamy. Jeszcze w tym przemówieniu z czterdziestego roku, cofniemy się o dwa lata, z tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego do tysiąc dziewięćset czterdziestego, pan Józef G. Goebbels mówił, że będzie w tej nowej Europie, jak Niemcy ją stworzą, przepływ ludzi i towarów nielimitowany. A w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku już opracowywano plan stworzenia Unii Celnej na terenach, jakie Niemcy opanowali. Coś nam to mówi? Oczywiście, bardzo dużo nam to mówi, tak jakbyśmy to słyszeli dzisiaj. W związku z tym korzenie Unii Europejskiej, nie ma co ukrywać, są bardzo socjalistyczne i są bardzo niemieckie, pochodzą z trzeciej Rzeszy. Sam nawet wąsaty wódz, kolega i formalny szef i ukochana osoba jednocześnie pana Józefa Goebbelsa, czyli pan Adolf Hitler, w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku powiedział, że przyszła Europa ma być socjalistyczna. A na pytanie od słuchaczy, co rozumie pan, panie Adolfie, przez socjalizm, Pan Adolf powiedział, że jest to faktycznie nieszczęśliwe słowo i tu miał rację, ponieważ wiele ludzi, wielu ludzi je bardzo różnorako rozumie, niemniej jednak dla niego osobiście, dla pana Adolfa H., socjalizm to nic innego, tylko taka sytuacja, w której ludzie mają jeść i trochę rozrywki. Czyli świadomie lub nie, odwołał się pan wąsaty kanclerz słynny do rzymskiej zasady chleba i igrzysk. No proszę. Historia się powtarza. I tutaj widzimy, że planowano stworzenie socjalistycznej Unii Europejskiej i kolejnym zatrważająco podobnym pomysłem do tej Unii Europejskiej, jaką mamy dzisiaj, miała być, też o to dbał pan Hermann Göring, ochrona środowiska, co samo w sobie nie jest złym pomysłem, no oczywiście, nie to, że jestem przeciwny ochronie środowiska, niemniej jednak jak kosztem zwierząt i roślin mają cierpieć ludzie, no to już coś jest nie tak. No i y, wszystko było bardzo podobne, jak już mówiłem, Unia Celna, Unia Przedsiębiorców i y, Przemysłowców, y, przepływ ludzi i towarów swobodny, poszczególne oczywiście dzielnice zamiast państw narodowych, pozbycie się lokalnych rządów, mm, wspólna waluta i tak dalej, i tak dalej, tworzenie wielkiego państwa europejskiego pod zarządem Berlina. No to tak jakbyśmy dzisiaj to słyszeli. Jedyna różnica, jakie między planowaną niemiecką Unią Europejską sprzed siedemdziesięciu, przepraszam, sprzed osiemdziesięciu dziewięćdziesięciu lat, a tą, co formułuje się nam na oczach niestety teraz, to jest taka, że porzucono europocentryczny rasizm, którym kierowali się Niemcy, a tak naprawdę bardzo mocno europocentryczny z podkreśleniem narodów germańskich. Niemniej jednak proponowali nam przyłączenie się do tej swojej Unii Europejskiej yy, przez cztery lata. Polska konsekwentnie odrzucała te oferty, zdając się na Anglię i Francję. Te nadzieje okazały się płone i jak wkurzony z tego powodu, że nas nie przeciągnął na swoją stronę pan Wąsaty obiecał nam piekło, no i słowa niestety dotrzymał. Niemniej jednak chodzi o to, że nowa Unia Europejska nie, nie korzysta już z tego europocentrycznego, germańskocentrycznego na przykład szczególnie rasizmu, tylko gra kartą rasową, używa rasizmu odwrotnego, bym powiedział, przeciwko rdzennym populacjom Europy, sprowadzając przychodźców po to, żeby właśnie te populacje zdezintegrować, rozmyć, osłabić i wtedy myślą europejscy urzędnicy, głównie niemieccy oficjele, że wtedy stworzą taką masę ludzką, którą będzie łatwiej zarządzać bez tożsamości. I kolejna jeszcze tylko taka różnica, jakiej się dopatruję między tymi dwoma uniami, jest taka, że formalnie kant, y, kraje, które zostały włączone do obecnej Unii Europejskiej, nie zostały włączone na drodze militarnego podboju. Niemniej jednak wszystko, co inne, jest takie samo. I tutaj chciałbym powiedzieć, swoją opinię popartą wieloletnimi przemyśleniami i studiami, że nie ma co udawać. Zrobiliśmy błąd, nie przyłączając się do Niemiec w trzydziestym dziewiątym i nie ruszając z nimi na Bolszewie. Oczywiście traktowaliby nas z pozycji siły, ale alianci traktowali nas inaczej. Niemniej jednak nie mielibyśmy tylu zniszczeń. Ale za to teraz przyłączanie się do Niemiec to jest tak jak zaszywanie się w worku z trupem i wskakiwaniu z tym workiem z trupem do wody, ponieważ współczesne Niemcy to społeczeństwo zdegenerowane społecznie, gospodarczo, kulturowo i totalnie się rozsypujące. Nie, dlatego przyłączanie się do tego projektu, który i tak będzie zrobiony tak, że wszystkie inne narody będą traktowane z góry, a tylko niemieccy urzędnicy i nie, niemiecka populacja wybrana będzie wywyższona. Dlatego yy, nie ma to sensu. Popełniamy kolejny wielki błąd, jak popełniliśmy w trzydziestym dziewiątym złego wyboru, trzymając się ze współczesnymi Niemcami. A jeśli chodzi o tą Unię, jaką Niemcy próbowali stworzyć swego czasu, to ciekawa rzecz jest taka, że nawet yy, belgijski, waloński kolaborant z trzecią Rzeszą, pan Leon Degrelle, przywódca przed wojną partii Christus Rex, yy, pisał wprost, że przystąpił do legionów niemieckich yy, dla cudzoziemców formowanych do walki z bolszewizmem z dwóch powodów. Właśnie, żeby walczyć z bolszewizmem, którym gardził, którego nienawidził szczerze z całego serca, i plus, żeby zapewnić Belgii lepsze miejsce w powojennej, zjednoczonej, formowanej przez Niemców Europie. Czyli ludzie, którzy bardziej się interesowali polityką w tamtych czasach na bieżąco, wiedzieli, jaki jest cel Niemiec, a mianowicie budowa Unii Europejskiej pod przewodnictwem Niemiec. Dlatego nic nowego pod słońcem i mam nadzieję, chociaż nie wiem, jak to się stanie, że zmądrzejemy i tym razem popełnimy, do, do, popełnimy dobry wybór i yy, tym razem nie przyłączymy się do niemieckiego projektu. Akurat w trzydziestym dziewiątym roku trzeba było się do niego przyłączyć, a teraz trzeba od niego uciekać. Ale żebyśmy tylko nie popełnili tego błędu po raz kolejny. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.